I rozpoczęli.
Ale ruszyli. Młodzi przeboje.
<laughs> Jak przebój Wolbrom. <laughs>
Przeszkadza mu piłka już. Na dwadzieścia. Wyjdź, wyjdź, wybij, wybij Piotr.
Wywal to! No, strzał. No, strzał.
Artek z tyłu.
No. I to na pewno ten bramkarz u nich? To ten bramkarz, co dobrze gra nogami? Jakoś tak, tak nie do końca to...
Wolny. Za duża przerwa, grajcie.
Czeka przerwa. Kurwa.
Spokojnie graj, nie bój się.
Oj, oj.
Lepa.
O, ładnie mi toś przeczytał. Ale za... Kończcie. No! No! Milik! Dobra, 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 brawo. Uważaj plecy. Pomóżcie mu. Szybsze. Mituś, pomóż. Szybsze podanie, Mituś. Szyb, szybciej musisz, Mituś. Szybciej, Mituś, musisz. Dobra. Jarosz. No!
Ze strzałem kończcie to. Za dużo. Oj, oj. No! Pomylił! Jezus. Puszczał. Mądrze, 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 Chopin! Bez zabawy! Oj, strzał będzie. Huknie, patrz. Strzał? A nie, szkoda. Dobrze. Patrz, nikt go nie atakuje. Patrz, ten jest niekryty. To co oni robią? pięć, sześć. sześć podań wymienili w naszym przedpolem. O Jezus. Ale to jest luka. Jezusie.
Podejdź sobie!
No i strzał. Nie. O, dośrodkuj to. No i teraz. Ze strzałem! Pierd...
Oni dobrego bramkarza trzymają.
O! O. Krystian zle. Przewal! Strzał! Brawo macie! O Jezus. No! Powalczyć o to! No, zaczęło się kopanie nóg.
O, prawie w lampę.
Prawie w bramkę. Masz go? O Jezus. Słabe jest to blisko. Ale ładne podanie poszło. Łapać może! A ty tam chciałeś strzelić tu. Tu. Teraz to takie. A. Ładny, ładny pomysł.
Ale se gracie.
Szybciej piłą!
Więcej piłką. Nie daj, nie daj, nie daj.
Musisz pewnie, Patryk, pewnie jesteś. O, Maksiu.
Spoko, w następny wtorek już będę. No! No i tyle. Mądrze, mądrze teraz. Ty, ty, Krychowiak.
Dobrze, dobrze Maciek.
Brawo. No dawaj, dawaj, za piłą! No! Przywal, że to tam! No, zaatakuj, bo nie może łapać!
Z aut dla przeciwnika bierzesz piłkę, grasz i sędzia puści. A...
Mikołaj, nie możesz, lewa ręka!
Będę, będę chwalił kogoś tutaj, nie wiem kogo, ale...
O, i patrz, co się teraz zdarzy. Strata. To jest strata. Ja już widziałem. Ja już widziałem. O, chwila. No tak.
O nie.
A teraz?
Grają piłkę. Wybij, wyjedź!
Wyjdźcie!
<laughs> Czy ja słyszałem <laughs> łacinę?
Staramy się grać, widzę.
Kulturalny futbol.
Super.
Na sędziego nawet bida jest.
O.
trzydzieści złotych kurna wydać normalny sędzia. Znaczy w sumie to nienormalny.
Patrz, nie ma nikogo po, po, po boku.
Dawaj, dawaj, Patryk!
Dobrze, że to jest przeciągnięte kolejne podanie, bo byśmy umarli chyba już. O.
A! Nie moja krew.
Brawo, Maciek! Nowie!
O, o, a, no właśnie widać.
O, łap to! O.
No.
Chopin! Z nogi to wy... Jep. Ale wtedy.
My, my, my w szkole też gramy jakby, o, powiem ci, że
Patrz, patrz, patrz! Maciek podaje do przeciwnika, bramka dwa jeden.
Jarosza i Wiśnia.
I, i mnie, bo kameruje. Mógłbym, mógłbym strzelić przewrot.
Popatrz.
No!
Niech próbuję.
Ej, to do Super Strike jest, że
Patrz, jak podkręcił dupą, <laughs> aż wróciła piłka na ten, na boisko. No blokuj żeż to! Super Strikers, dawaj. Oho. No wiś, a jakbyś ty się zabrał z tą piłką. Co prawda tą górę widać z mojego bloku, no ale to już inna sprawa. No, przy... to. Ja pier... <laughs> Jeszcze raz! <laughs> Kopnął w niego, wróciła.
Wyszedł, za bardzo wyszedł, dwóch obrońców jest. Patrz, za bardzo.
Ale dobrze, Maciek.
Za bardzo raszuje.
Ale, pa, ale, ale to, ten się zapewnił.
Jezus Maria, C S mam, za bardzo raszuje.
<laughs> Rush B. <laughs> I longiem go, oho.
Kurczę, napinacz. Nie, to jest Inazuma Eleven, pamiętaj.
Nie!
Tak.
Suba Striker.
Nie, to była Inazuma Eleven, użył swojego czaru. Zaatakuj go, bo tam nie może łapać! Oj, brawo!
Gruby stoi.
Który? No, przy... No i dwie piłki, dobry pomysł.
Kurna, nie trafił, ja nie mogę. Jak się machnął paskudnie.
Kto?
Nartes.
Aha. Na...
Przerwa. Chodźcie.